Samochód jechał powoli, jakby wiedział, że wiezie mnie do końca. Zachmurzone niebo ciążyło nad tą bezkresną, polną drogą, a odgłos kamieni chrzęszczących pod oponami wypełniał ciszę wokół nas. Siedziałem na miejscu pasażera, z żalem wciąż sączącym się z moich oczu, a serce ściskało strach i niedowierzanie. Mój syn, Kacper, trzymał ręce mocno na kierownicy, z determinacją kogoś, kto wierzy, że może kontrolować nie tylko kierunek jazdy samochodu, ale i los własnej matki. Od pogrzebu nie odezwał się do mnie ani jednym słowem. Ani jednym gestem pocieszenia. Ani jednym pytaniem o to, jak się czuję. Jego milczenie bolało bardziej niż dźwięk trumny Wiktora Kowalskiego, świeżo pogrzebanej pod zimną ziemią Zamościa. Nadal byłem ubrany na czarno. Długie rękawy skrywały moje ramiona, naznaczone latami pracy, poświęceń i uciszały ból, którego nikt nigdy nie chciał widzieć. W torbie miałam tylko dokumenty, stary telefon komórkowy i kilka spleśniałych złotych. Nie czułam się nawet jak żona wielkiego Wiktora Kowalskiego, a tym bardziej jak matka domniemanego spadkobiercy jego firmy. Kiedy Kacper zatrzymał samochód na środku opustoszałej drogi, otoczonej jedynie roślinnością i nicością, ścisnęło mnie w żołądku. To nie był wypadek. To nie była pomyłka. To było zaplanowane. Wyłączył samochód jak ktoś wyłączający urządzenie, którego już nie używa. Wysiadaj, mamo, powiedział bez wahania. To już koniec drogi. Odwróciłam twarz, szukając w jego oczach żalu. Śladu wahania. Ale znalazłam tylko chłód. Ten sam chłód, który odziedziczył po ojcu. Ten sam chłód, który ucichł w naszym domu, gdy uśmiechałam się do gości. To niesprawiedliwe, wyszeptałam słabo. Jestem twoją matką, Kacper. Zaśmiał się krótko i sucho. Niemal szyderczo. Było. Teraz jesteś tylko ciężarem. Dom jest mój. Firma jest moja. Miałeś już to, czego potrzebowałeś. A teraz do dzieła. Wrzucił moją walizkę w kurz jak śmieci. Wrócił do samochodu, nawet się nie oglądając. Stałam tam sama, z drżącą ręką na rączce torby, z sercem w strzępach, a wzrok utkwiony w chwastach porastających drogę. Samochód powoli zniknął, wzbijając czumeni gęstego kurzu, który, jak on, szybko zniknął. I właśnie w tym momencie wszystko stało się jasne. Nie zostałam po prostu porzucona. Zostałam uwolniona. Po raz pierwszy od dziesięcioleci nikt nie mówił mi, co mam nosić, jak się zachowywać, gdzie siedzieć, o czym milczeć. Byłam sama, owszem. Ale po raz pierwszy byłam wolna. I się uśmiechnęłam. Gorzki, powściągliwy, bolesny uśmiech, ale szczery. Bo nie miał pojęcia, co zrobiłam, zanim Wiktor umarł. I właśnie tam, na tej zapomnianej drodze na Podkarpaciu, została kobieta. Ale tej nocy narodziła się inna.
Szłam godzinami, aż znalazłam tani pensjonat na skraju wsi. Właściciel wahał się, czy mnie przyjąć może dlatego, że wyglądałam na wyczerpaną, a może dlatego, że uważał mnie za uciekinierkę. I w pewnym sensie nią byłam. Uciekinierką z życia, które nigdy nie było moje. Zapłaciłam z góry kilkoma rachunkami, które mi zostały. Podał mi klucz do wilgotnego, stęchłego pokoju z zapadającym się materancem. Ale po raz pierwszy od lat zamknęłam oczy i zasnęłam. Żadnych krzyków. Żadnych władczych kroków na korytarzu. Żadnych ciężarów bycia niewidzialną. Następnego ranka wpatrywałam się w swoje odbicie w popękanym lustrze na ścianie. Zobaczyłam zmarszczki, które wcześniej ukrywałam. Zapadnięte oczy po nieprzespanych nocach. Po raz pierwszy zobaczyłam, kim jestem. Zofia. Nie żoną Wiktora. Nie matką Kacpra. Po prostu Zofią Kowalską. Sięgnęłam do torby i wyciągnęłam mały żelazny kluczyk. Klucz do ukrytego sejfu w Ostrowcu Świętokrzyskim, mieście, w którym mieszkałam przed ślubem. Sejfu, o którym ani mój mąż, ani syn nie wiedzieli o istnieniu. Znajdowały się w nim dokumenty, które zbierałam latami, udając, że szyję albo oglądam telenowelę. W rzeczywistości studiowałam. Samotna, w służbówce, studiowałam prawo podatkowe, uczyłam się o spółkach, spółkach, ukrytych inwestycjach. Kiedy Wiktor zachorował, otworzyło się okno. Podpisywałam umowy jego podpisem, bo byłam do tego prawnie upoważniona. Robiłam wszystko zgodnie z prawem. Przekształciłam strukturę firmy, dodałam swój udział jako cichy wspólnik. I stopniowo przepisywałam wszystko na siebie, tak dyskretnie, że nikt tego nie zauważył. Bo czasami najskuteczniejsza zemsta to taka, która idealnie przestrzega prawa. Mijały miesiące. Żyłem w absolutnym minimum, ale z nienaruszoną godnością. Widziałem plastikowe uśmiechy Kacpra w gazetach, zyski firmy, wystawne przyjęcia. I wszystko zapisałem, dowody, podpisy, dokumenty. Wiedziałem, że nadejdzie ten czas. I nadszedł. Był mroźny poniedziałek. W Krakowie panował chaos. Firma miała ogłosić nową ekspansję. Kacper, arogancki jak jego ojciec, miał wygłosić przemówienie. Pełna sala. Kamery. Prasa. To samo widowisko, które Wiktor zawsze uwielbiał. Dotarłem przed wszystkimi. Oddałem dokumenty ochroniarzowi w krakowskim biurowcu i udałem się prosto do sali konferencyjnej, gdzie miała się rozstrzygnąć przyszłość imperium, które kiedyś nosiło nazwisko Wiktora Kowalskiego. Jeden z dyrektorów zobaczył mnie pierwszy. Zakrztusił się kawą. Pani Zofia? Wszystko w porządku?
Spojrzałem stanowczo w górę i odpowiedziałem. Lepiej niż kiedykolwiek. Chwilę później wszedł Kacper, z tym samym dumnym krokiem, który odziedziczył po ojcu. Na mój widok zamarł. Próbował się uprzejmie uśmiechnąć, ale jego oczy go zdradziły, były pełne strachu. Co pan tu robi? Przyszedłem po to, co moje, powiedziałem cicho. Wszystko? W tym momencie do sali weszli prawnicy, niosąc obszerne teczki. Prezes zarządu odchrząknął i oznajmił. Dzisiaj odbędzie się ponowna ocena kierownictwa firmy. Uśmiechy zniknęły. W pokoju zapadła niecisza. Otworzyłam teczkę. Dokument po dokumencie wręczałam dowody, umowy, statuty, uwierzytelnione odpisy. Raporty pokazujące nielegalne transakcje Kacpra. Ale ostateczny cios nadszedł wraz z tym, czego nikt się nie spodziewał, dowodem na to, że za milczącą spółką holdingową to ja byłam jej prawowitą właścicielką. Cisza. Gęstość. Napięta. Niemal nie do zniesienia. Kacper próbował wstać i zaprotestować, ale został powstrzymany przez jednego z dyrektorów. Usiądź, Kacper. Teraz spotkanie poprowadzi pani Zofia. W tym samym zimnym, jasnym pokoju, w którym przez lata w milczeniu podawałam kawę, objęłam przewodnictwo. Tam, przed tymi samymi twarzami, które ze mnie kpiły, stałam się kobietą, z którą nigdy nie wyobrażali sobie konfrontacji. Dwa miesiące później jechałam drogami Podkarpacia, w stronę tego samego odosobnionego zakrętu, gdzie Kacper myślał, że zostawił mnie na pewną śmierć. Ale tym razem nie byłem już pasażerem. Siedziałem za kierownicą. Samochód był mój. Dokumenty w schowku były na moje nazwisko. I po raz pierwszy w życiu siedziałem na miejscu kierowcy, a nie tego, którego prowadzono na ofiarę. Zatrzymałem się w tym samym miejscu. Na ziemi wciąż widniały ślady opon. Może z tamtego dnia. Może od innej ofiary. Powoli wysiadłem. Poczułem wiatr na twarzy. Ale tym razem nie płakałem. Otworzyłem bagażnik i wyjąłem pudełko. W środku były ślady przeszłości, kopie testamentu Wiktora, stare listy i nasze zdjęcie ja, Wiktor i Kacper, jedzący kolację podczas wyreżyserowanego wieczoru szczęścia. Same kłamstwa. Rzuciłem pudełko na ziemię. Zapaliłem zapałkę. Płomienie szybko się rozpaliły, pochłaniając przeszłość. Złamane obietnice. Upokorzenia. Lata wymuszonego milczenia. Na tej zapomnianej drodze zakończyłam żałobę. Nie po jej mężu. Nie po jej synu. Ale po kobiecie, którą byłam, zanim odkryłam, z czego jestem zrobiona. Dziś Kacper Kowalski mierzy się z serią procesów sądowych, oszustwem, defraudacją, naruszeniem obowiązków powierniczych. Próbował się odwoływać. Próbował twierdzić, że został oszukany. Ale nikt mu już nie wierzy.
Zarząd firmy? Milczący. Uległy. Teraz nazywają mnie prezes Zofią Kowalską. Śmieszne, prawda? Wcześniej byłam po prostu żoną pana Kowalskiego. Teraz jestem właścicielką imperium, które zbudowali moją krwią i swoją pogardą. Stary dwór? Wyremontowałam go, ale w nim nie mieszkam. Zmieniłam to miejsce w schronienie dla kobiet, które, tak jak ja, były uciszane we własnych domach. Bo zemsta jest pełna tylko wtedy, gdy oprócz widoku upadków innych, podnosisz się i podnosisz innych razem z sobą. Zawsze, gdy ludzie pytają mnie, skąd wzięłam odwagę, uśmiecham się i mówię. Wykopali mi grób, ale zapomnieli, że kobieta pogrzebana żywcem uczy się oddychać w ciemności. A kiedy wynurza się na powierzchnię, wraca zdeterminowana. Nie musisz krzyczeć, żeby cię usłyszano. Czasami po prostu musisz wstać i pozwolić światu usłyszeć jednostajny odgłos twoich kroków. Jeśli ta historia cię poruszyła, skomentuj poniżej. Jestem powrotem, którego nikt się nie spodziewał. Podziel się tym z kimś, kto potrzebuje przypomnienia. To, w czym cię pogrzebali, może rozkwitnąć. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, twoje wsparcie jest bardzo ważne.